W poniedziałek dwunastego lutego w sali O S P w Żabinach odbyło się uroczyste podpisanie porozumienia dotyczącego włączenia jednostki do krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego na kolejne pięć lat.
Od pewnego czasu praktykowane są zasady, że podpisywane są porozumienia na pięcioletnie okresy, żeby jednostki mogły w tym czasie wykazać się swoją działalnością, swoimi umiejętnościami, zasadami odpowiednimi i zachowaniem odpowiednich zasad, które wymagane są do przy włączaniu. I właśnie na tej podstawie jednostka w ciągu pięciu lat bardzo dobrze funkcjonowała, sprawdziła się w tym systemie i w związku z tym postanowiliśmy tutaj wspólnie z władzami jednostki, z władzami gminy, żeby podpisać porozumienie na, na kolejne pięć lat. Jak wspomniałem, jednostka funkcjonowała bardzo dobrze, była, bardzo, była mobilna, sprawdziła się w działaniach, aktywnie uczestniczyła w różnego typu szkoleniach, ćwiczeniach, cały czas się doskonaląc. Także to wszystko sprawiło, że śmiało dziś możemy przystąpić do, do podpisania kolejnego porozumienia.
Gratulacje dla strażaków z Ochotniczej Straży Pożarnej z Żabin. Po pięciu latach bycia w systemie krajowym mają przedłużone o kolejne pięć lat uczestnictwo w tym elitarnym gronie. W pełni zasłużona nagroda dla strażaków. Wzorowo wypełniają swoje obowiązki. Oprócz takich tradycyjnych rzeczy związanych z ratownictwem wzbogacili się o ratownictwo wodne, mają swoją łódź. Jako gmina myślimy, jak ich zaopatrzyć w lekki wóz, żeby skutecznie mogli jechać z łodzią, udzielać pomocy tym, którzy na wodzie potrzebują takiej pomocy. Gratulacje, wielka uroczystość, dowartościowanie tych strażaków. W imieniu społeczności gminy dziękuję im za to, że podnoszą nasze poczucie bezpieczeństwa i troszczą się o spokój, o bezpieczeństwo, o zdrowie, życie nie tylko mieszkańców Żabin, ale całej gminy czy powiatu, bo wyjeżdżają daleko poza swoją miejscowość. Gratuluję im, że świetnie prowadzą młodzieżową drużynę pożarniczą. Oby tak dalej.
Przedłużenie umowy, którą dzisiaj będziemy podpisywać z tym systemem, udowadnia, że jednostka wywiązuje się z pełnionych funkcji, że spełnia wszystkie wytyczne, że się dalej rozwija, wypełnia w każdym zakresie swoje obowiązki. Jednostka cały czas prężnie działa, młodzieżówka nasza, chłopięca i dziewczęca, dziewczęca nawet była już na krajowych zawodach sportowo-pożarniczych.
Znowu jest najlepsza w powiecie, chłopcy są najlepsi w gminie, także mamy z czego być dumni. Jestem bardzo zaszczycony, że jest, jest doceniana nasza praca i nasz udział, wkład naszej jednostki w poszerzanie bezpieczeństwa na rzecz lokalnej społeczności.
Spotkanie było także okazją do podziękowania ochotnikom z Żabin za ich nieoceniony wkład w bezpieczeństwo lokalnej społeczności.